Drzewa! Z przytupem obwieszczają swój zamiar awansu. Teraz tylko utrzymać wynik.
Pokusa, by świętować, jest ogromna, ale to nie koniec meczu.
Claudia Pina. Trzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. Oj, zapowiadało się ciekawie, ale szybko wyjaśniają tę sytuację.
Dobry odbiór przed własnym polem karnym. Nie dają tutaj za bardzo pograć drużynie przeciwnej.
Rzuca piłkę za obronę. Może teraz wyrównać? Aj, piękna tu była parada! Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Sandro Tonali. De Jong odebrał teraz rywalowi piłkę. Niesamowicie teraz ryzykował, wykonując ten wślizg, ale nie zawiódł. Nwaneri. Peter Crouch. No i jest gol! Widać, że zależało im, by postawić kropkę nad i. Nie pozostawiają tu żadnych wątpliwości.
Tak to właśnie widzę. Chcą pokazać, że ten awans po prostu im się należy.
Jest kilka rozwiązań do wyboru. Złapią kontakt. Dobra obrona, widać, że ma pewny chwyt. Florian Wirtz. Dobre, prostopadłe zagranie piłki. Crouch blisko bramki. Bramka! Jak to w ogóle wpadło? Niesamowity wolej! Piłka poszybowała jak rakieta. Oj, to musi być trafienie tego sezonu. Naprawdę mało kto potrafi tak skontrolować piłkę. I za chwilę zobaczymy rzut rożny. Krótkie, sprytne rozegranie. Teraz Claudia Pina. Claudia Pina w świetnej sytuacji. Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. I to tyle z tej akcji. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry.
I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. Może rozprowadzić akcję podaniem. Ładnie rozpędza tę akcję. Szybko udało im się zażegnać niebezpieczeństwo. No, zapowiada się ciekawa akcja. Piłka wędruje na drugą stronę boiska. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Jednak tracą teraz tę piłkę. Skrzydło odkryte. Tędy teraz rusza akcja. No tak, odległość niewielka, moc strzału ogromna, tylko precyzji brak. Pudło!
Zdecydowanie zbyt mocno.
I teraz akcja w drugą stronę. Gwizdek, czyli sędzia uznaje, że przepisy zostały przekroczone. Nieźle wygląda ta akcja. Wielka szansa przed Szerkim. Bramka! No, bardzo teraz podnosi temperaturę spotkania. Wciąż są na pozycji dającej awans, ale margines błędu mocno się skurczył.
To powinien być dla nich dzwonek alarmowy. Muszą dopilnować, by taka sytuacja się nie powtórzyła.
Ładnie rozwija się ta akcja. Spróbują stworzyć groźną sytuację. Arnau Martinez. Claudia Pina. Pina precyzyjnie zagrywa między zawodniczkami drużyny przeciwnej. Oj, świetnie teraz bramkarz wyjaśnił sprawę.
Kibice zrywają się z miejsc. Oni wierzą, że po tym kornerze wreszcie uda się zmniejszyć stratę.
I tutaj już nic nie zdziałają. Świetny odbiór. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Świetny, ważny odbiór. Z tej akcji już nic nie będzie. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę.
Witamy ponownie. Druga część meczu właśnie się rozpoczyna. Pierwsza połowa była dla Juniors ciężką przeprawą, ale może zdołają jeszcze zmienić niekorzystny dla siebie wynik. Marcus Rashford. No, robi się obiecująco. Dobra intuicja, jest przejęcie. Groźnie rozwijają tę akcję. Rashford prowadzi piłkę. Złapią kontakt. Fantastyczna reakcja, która pozwala na oddalenie zagrożenia.
To prawda, wyjątkowy refleks w tej sytuacji. Strzał z bliska i reakcja musiała być błyskawiczna.
Pewna interwencja, już po zagrożeniu. Nwaneri. Bardzo szybko powstrzymują to zagrożenie. Nic z tego nie wyniknie. Claudia Pina może podać. To było dobre podanie. Rashford z piłką. Jest Ljungberg. Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Schodzi z piłką do środka boiska. Uwaga, teraz może nabrać prędkości. Co będzie teraz z tej okazji? Gol, proszę Państwa! Co tu się dzieje? Było już w zasadzie po meczu, a teraz została raptem bramka straty. Juniors z trafieniem kontaktowym. Że nabiorą pewności siebie? Uwaga, może być gorąco. Proszę Państwa! Już chyba wszyscy myśleli, że będzie gol, a jednak doskonale muruje bramkę, ratuje drużynę.
Wydawało się, że tu już nic nie da się zrobić, a jednak dokonuje niemożliwego.
Traci teraz piłkę Claudia Pina. Do końca tego spotkania pozostało pół godziny. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Dobrze to teraz wygląda. Udana interwencja. Tu już było naprawdę groźnie. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Można było ten kontratak lepiej rozegrać. Stracona szansa.
Peter Crouch. Crouch. Znakomite zagranie na dobieg. To powinno było przełożyć się na dwubramkowe prowadzenie.
Nie wierzę, że to nie wpadło. Mogło być komfortowe prowadzenie, a tak dalej mamy sytuację stykową.
De Jong. Doskonała postawa w obronie. Daremnia groźnie zapowiadającą się akcję.
Przerywają dobrze zapowiadający się atak.
Bez problemu odbierają piłkę. Z piątego metra wznowi bramkarz. De Jong. Frenkie. De Jong oddaje piłkę. Mogą wyrównać stan meczu. Mamy wyrównanie! Po tej bramce nie mogą już z takim optymizmem patrzeć na sytuację w tabeli.
Muszą wziąć się w garść i odpowiedzieć trafieniem, jeśli chcą wrócić na szczyt tabeli.
Wygrywa pojedynek, jest trochę miejsca. Nie, nie przerodzi się to w nic groźniejszego. Odzyskują piłkę. Przeciwnik nie odpuszcza. Ma kilka wariantów podania piłki. Okazję ma Claudia Pina. Jest! Piłka w siatce! Na tę chwilę zapewniają sobie awans. Co za radość!
To ogromnie ważne trafienie, zresztą wystarczy popatrzeć na ich kibiców, oni to wiedzą i świętują.
Florian Wirtz jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Ależ ma żelazne nerwy. Cherki. No, to zapowiada się ciekawie. Będzie ostateczny cios. Pięknie. Było blisko, ale w ostatniej chwili odbiera piłkę.
No, może teraz spróbują znaleźć wyrównanie. Mamy bramkę! Ale trudno tu mówić o interwencji najwyższych lotów.
Przyjrzyjmy się raz jeszcze tej bramce, choć i bez powtórki wszystko było widać jak na dłoni. Fatalna interwencja, trudno to inaczej nazwać. Nie można tak wypluwać przed siebie piłki, bo trudno się spodziewać, żeby ktoś tego nie wykorzystał.
Cherki. Koniec meczu naprawdę blisko. Wciąż liczą na zwycięstwo. Może ta akcja przyniesie bramkę. Claudia Pina. I Rashford traci piłkę. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Kontra. Muszą się szybko cofać. I udało się zablokować. Stawia teraz piłkę w narożniku boiska. Od tego dośrodkowania wiele zależy. Zwłaszcza teraz, w końcówce. Spróbują objąć prowadzenie. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Gol! O lala! Ryzykował tym wolejem! Ale opłaciło się! Palce lizać! Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Joszko Gvardiol. Teraz ich kolej na rozgrywanie. Rogers. Mamy doliczone 2 minuty. Może teraz wyrównać? Bramka! Chociaż zaraz, chwileczkę. Nie, nie, jednak offside.
Rzeczywiście, chorągiewka w górze. Spalony minimalny, ale gol uznany nie będzie.
No i koniec tej akcji. Niecelne podanie kończy się autem dla drużyny przeciwnej. Da im teraz remis! Proszę Państwa, ta obrona zniweczyła plany wyrównania wyniku przez drużynę przeciwną.
Dokładnie, Tomku, a do końca zostało już niewiele czasu.
Koniec meczu, proszę Państwa. Mogą teraz rozpocząć świętowanie. W dwóch słowach, mają awans.
Tak, to był naprawdę dobry okres w ich wykonaniu.